Szczęść Boże, dzieci Boże, witajcie z samego rana. Jak się macie? Tutaj chłodne poranki po takim małym deszczyku, aż muszę się jeszcze poprawić, bo nie wiem, czy, jeszcze, czy, czy, czy się dobrze ubrałem, bo człowiek z rana samego to jest trochę yy, nieprzytomnawy. Kochani, yy, ktoś tak pięknie powiedział yy, o tym, w jaki sposób mamy odpłacać komuś. Bardzo często jest takie powiedzenie, stosujemy pięknym za nadobne, albo ząb za ząb, albo oko za oko i tak dalej, i tak dalej. Dzisiaj taka piękna, prosta, krótka rada, rada mądra, rada życiowa moim zdaniem. Ja ją sam znalazłem, ona nie jest moja, nie pamiętam, kto to powiedział, ale na pewno warto, warto ją posłuchać i myślę wcielić w życie. Człowieku rozumny, wierzący, kochający Boga, posłuchaj. Płać złotem modlitwy za kamień nienawiści. Jeżeli ktoś ciebie nienawidzi, jeżeli ktoś na ciebie krzywo patrzy, bo może nienawidzi to jest mocne słowo, obyśmy nie mieli nigdy takich wrogów, ale jeżeli ktoś po prostu nawet z zazdrości, z faktu tego, że tobie się powodzi, gdzieś tam tobie nie powie nigdy tego, ale gdzieś tam będzie krzywdził twoje życie po cichu, konsekwentnie, no niestety tak robimy, tak zachowuje się człowiek. Pamiętaj, za y, kamień nienawiści odpłać złotem modlitwy. Popatrzcie, kamień zwykły, on nie ma wartości. Zawsze można nim śwignąć, rzucić, uderzyć drugiego człowieka. Natomiast złoto, jak człowiek trzyma w ręku, no to oczywiście będzie go chronił. No, nie sądzę, żeby ktokolwiek rzucił złotem, żeby ktokolwiek chciał się pozbyć tego, co trzyma w ręku, bo to jest wartościowe i to jest drogocenny kruszec. I właśnie tak samo jest z modlitwą. To jest taka kamień i modlitwa, czyli coś, co jest niecenne i coś, co jest bezcenne. Za to, że ktoś cię skrzywdzi, odpłać mu złotem modlitwy, czyli zamiast go obgadać, zamiast mu zrobić koło szyi, tak, wiadomo gdzie tam, to już, już nie będę dalej tego rozwijał, zapłać mu złotem modlitwy, obmódl go. Zawierz to Panu Bogu. Yy, może zamiast jednego niepotrzebnego słowa zmów jedno zdrowaś Mario. Może zamiast yy, dwudziestu dwóch zdań kłótni zmów jedną dziesiątkę różańca. Może zamiast y, niepotrzebnego kłamstwa na jego temat lub obgadywania zmów jedno Ojcze Nasz. Dlaczego? Dlatego, że wtedy wartość twoja będzie podobna do wartości złota. Będziesz człowiekiem, który daje Boży pierwiastek drugiemu, nawet jeśli ten o tym nie wie. Zatem dzisiaj nie rzucajmy kamieniami, ale szafujmy i płaćmy złotem modlitwy za wszystko to, co jest wokół nas. A zobaczycie, jak życie stanie się piękne. No to cześć, z Panem Bogiem i dobrego dzionka.